O, spin. <laughs> Zespinowałeś się.
O!
<laughs> Ej, ale tu na...
Końcowe ujęcie daj, no.
To dawaj tu na górę jeszcze raz może, bo to stąd było dobrze. Ej, tutaj ta góra też fajnie wyszła. To schowaj się kawałek tylko za krzakiem. Ja ci powiem, kiedy ma ten, żebyś stanął, dobra?
Co powiesz, Mateusz, o pierwszym zjeździe? No co powiesz?
Trzeba dopracować projekt.
Poczekaj, bo twoją głowę ucięłam, przepraszam cię bardzo za to. No teraz mów.
Trzeba dopracować projekt.
To znaczy?
To znaczy nie wiem jeszcze, myślę.
Myśl.
Na pewno inne siedzonko.
Inne siedzonko, no.
I trzeba wzmocnić tylną ośkę, bo się gnie. Się gnie. Się gnie, się, się, się.
It's too bad that you have made mistakes. Too bad that I cannot relate. When all else fails, when all else fades, I kept my word through bitter tears. What you don't know won't leave a scar. What you don't know hasn't killed you so far. What you don't know is who you are. I just give you something to talk about. What you don't know. It's too late that now I changed my mind. Too late somehow to recognize when all else fails, when all I find are all my words perdido in time. What you don't know won't leave a scar. What you don't know hasn't killed you so far. What you don't know is who you are. I just give you something to talk about. So you lose yourself, turn to someone else, and you're giving up your will to want to know. Then you find yourself and you're someone else. In the end, you only get what you deserve. What you don't know won't leave a scar.